No, mówimy dużo o roli położnej i o tych wszystkich założeniach, które mówią, że, że poszerzamy właściwie kompetencje położnych. Natomiast czego potrzebują w takim razie położne, by móc realizować te postulaty? Czego brakuje właśnie w tej grupie zawodowej? Tej grupie zawodowej.
Myślę, że problemów jest wiele zawodowych, jednakże nie chciałybyśmy się dzisiaj skupiać. Chciałybyśmy powiedzieć o pięknie tego zawodu, o naszych możliwościach, wyzwaniach. Tutaj koleżanki mówiły tak, że my się uczymy i jest to obowiązek ciągłej nauki i my również przez pryzmat tych informacji, które przekazują nasze kobiety ciężarne, rodzące, staramy się doskonalić swoją, swoje umiejętności zawodowe, w tym szczególnie umiejętności komunikacyjne, bo styl pracy przed trzydziestu laty położnej, a teraz no, różni się i powinien się różnić, prawda, że pochylenie się nad kobietą, udzielenie umiejętności udzielania wielo takiego aspektowego wsparcia, co jest ogromnie ważne i nie jest to łatwe.
Może czego potrzebują od nas?
Nie jest to łatwe, szczególnie gdy kobieta nie do końca jest przygotowana do tych zadań i do pobytu w szpitalu, ma możliwość, prawda, skorzystania. Doskonalenie się na każdym kroku. Myślę, że nie wstydzimy się dzisiaj naszych koleżanek na każdym stanowisku, prawda? Chcemy wzmocnić rolę położnej w podstawowej opiece zdrowotnej, rolę położnej rodzinnej, nazywanej przez całe lata, bo to jest podstawa w ogóle opieki nad rodziną. Okres ciąży, a wręcz jeszcze wyjście wcześniej, okres przedkoncepcyjny, kiedy kobieta planuje, czy, czy para planuje potomstwo, w związku z tym również oczekujemy od rodziców przyszłych, że będą do nas się zgłaszać, że pomożemy im w wyborze właściwego stylu życia, nabycia przeróżnych umiejętności, które spowodują kontroli między innymi własnego zdrowia, spowodują, że to dziecko będzie, przyjdzie w dobrym stanie na świat i to, co powiedział profesor Chwijałkowski, prekursor szkół rodzenia, że zdrowie nowego pokolenia zależy od zdrowia pokolenia, które wydaje na świat. Jednakże profesjonaliści, do których zaliczamy się my, położne, powinny nauczyć tych właściwych zachowań, bo dziwnie się też dzieje u pewnej grupy osób, kobiet w ciąży, aktyw-, podejmowania aktywności, których nigdy nie podejmowały wcześniej, właśnie w okresie ciąży. Biegają, no różne Czynniki, które mogą być szkodliwe dla rozwoju dziecka, dla jej całościowego stanu.
I należy jeszcze podkreślić, że położne naprawdę są w tej chwili grupą bardzo dobrze wykształconą. Już po skończeniu studiów pierwszego stopnia, studiów licencjackich, które należy podkreślić odbywa się na poziomie uczelni wyższych, uniwersytetów przede wszystkim tutaj w Polsce. Mają bardzo ogromny zakres kwalifikacji, kompetencji, taki sam jak w innych państwach członkowskich Unii Europejskiej, co jest tam rzeczywiście wykorzystywana i zaznaczona jest ta samodzielność. Ja już nie mówię o tych kierunkach rozwoju zawodowego, które mówią o studiach drugiego stopnia jako kontynuacja czy kształceniu podyplomowym, znowu poszerzenie zakresu kompetencji, ale chyba też należy wspomnieć, że czasami położne jednak mają to poczucie, że jest to tylko w, bardzo często w formie zapisanej, że mamy to zagwarantowane czy ustawą o zawodach, czy innymi aktami prawnymi wykonawczymi wskazującymi, jakie świadczenia zdrowotne mogą być wykonywane. I takie poczucie, że brakuje jednak dalszych zapisów, szczególnie Narodowego Funduszu, żeby te świadczenia mogły być normalnie kontraktowane.
Że kształcenie położnych jest oparte o dyrektywy Unii Europejskiej, czyli praktycznie wysokie wymogi, duża liczba godzin, co jest ważne, i jeszcze dodatkowo mamy możliwości w kształceniu, dokształcać się podyplomowo. Są specjalizacje zawodowe dwuletnie, więc dwa lata specjalizacji zawodowej. To jest taki duży potencjał i dobre początki, to znaczy specjalizacje i kursy kwalifikacyjne, kursy specjalistyczne, doskonalące. Coraz z większej, większa liczba położnych z nich korzysta, co się przekłada też na jakość opieki i uwzględnienie tych wymogów, które stawiają, są stawiane nam przez nasze kobiety, którymi się opiekujemy.
Chyba też takie zachęcające jest to, jak obserwuję studentów właśnie od paru lat, ta młodzież naprawdę jest bardzo chętna, bardzo zaangażowana. Uczestniczą w różnego rodzaju akcjach skierowanych do kobiet, dotyczących zdrowia kobiet. Tu akurat wspominam ośrodek lubelski, nie opuszczają żadnej akcji. I to jest właśnie takie budujące, że warto je kształcić, no też tylko warto zadbać, żeby zechciały zostać u nas i był dalej wykorzystywany ich potencjał, wyjątkowy potencjał.